Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Karola, a to jest poradnik dotyczący PixARK. Oczywiście zajmiemy się dzisiaj 7 magicznymi kamieniami. Pierwszy kamień to jest kamień wiatru. Znajdziemy go w magicznym lesie. Drugi kamień to jest kamień ognia. Tak jak widzimy, między innymi jest na przeklętej krainie. Ale za chwilę zobaczycie, że w magicznym lesie po zabiciu pająka właśnie tego czerwonego, również wyleci nam kamień ognia. Trzecim kamieniem magicznym to jest kamień pioruna. Znajdziemy go na biomie Magiczny Las. Czwartym kamieniem to jest kamień wody. Ja go osobiście znalazłam, tak jak widzicie, na zamarzniętej krainie. Też widziałam, że w magicznym lesie mogą być. Piąty kamień to kamień światła. Ponownie w magicznym lesie, ale tak jak widzicie, zabijamy stworzenie Pegas. Szósty kamień to jest mroczny, magiczny kamień. Znajdziemy go w mrocznym lesie, zabijając właśnie zombie. No i ostatnim kamieniem to jest kamień ziemi. Chyba najspokojniejsza kraina, biom Złota Kraina. Także mamy 7 kamieni. Taka ciekawostka, gdy zabijemy pająka niebieskiego, otrzymamy skrzynkę, właśnie widzimy, z 4 kamieniami. Nawet całkiem, całkiem. Także warto, warto. No dobra, ale co dalej z tymi kamieniami? Musimy skraftować piec alchemii, magiczny warsztat i kij nowicjusza. Także kraftujemy kij nowicjusza. Lecimy do pieca alchemii. Te kamienie właśnie tutaj są potrzebne. Kraftujemy te esencje. Jak już skraftujemy, lecimy. Kamień ognia, tak jak widzicie, pięknie kosi. Kamień wody. Taki sobie. Kamień pioruna. Ja akurat tutaj zrobiłam błąd, bo za blisko podeszłam i, że tak powiem, efektu zabrakło. Kamień wiatru, także też spoko. Zobaczcie, damage, okropieństwo, okropieństwo. No i kamień ziemi, bez komentarza.